Siemanko, z tej strony Genius, ja witam Cię w kolejnym odcinku z gry EA Sports FC26. Zagram sobie Ultimate Team. Trochę pozmieniałem w swojej drużynie, ale to za chwilę zobaczycie. Dobra. Sprzedał mi się zawodnik, więc będę mógł kupić menadżera. Z Belgii. Menadżer z Belgii. Serie A. Pracownicy, menadżerowie. Belgia. Serie A. Kompany. I powinienem mieć więcej zgrania teraz. Mam mniej zgrania. Kurwa, dziwne. Dziwne, dziwne, dziwne. Dobra, niech będzie ten kompany. Dobra. Gram o awans do Ligi Siódmej.
Witamy ze Stadio do Benfica w Lizbonie.
Zasługują na to, są w wyśmienitej dyspozycji.
Rabiot. Thuram.
Doskonałe podanie na wolne pole od Marcusa Thurama.
Dobrze, Tonali.
I gol! Piłka na środek pola karnego.
Ajajaj.
Dobra obrona.
<laughs> Nie wpadło.
Tak, ale ta główka nie była specjalnie wymagająca.
Delikatna główka.
Marcus Thuram przytomnie podaje na wolne pole.
Dobrze, spalony.
Jest bramka! Ale jednak ten gol nie może zostać zaliczony. Wszyscy widzimy teraz chorągiewkę w trzecią strefę. Mają sporo opcji rozegrania. Jose Perez. Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Wymusiłem presję na rywalu, żeby już uderzał, bo wyszedłem daleko golkiperem.
Jak się ma takiego golkipera na to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
Jak to rozegra? Jeszcze jest groźnie. Dobra postawa między bramkami.
<laughs>
Piłka wybita daleko.
Dobra, nie wyszła piłka.
Brawo. Trzymać ten atak.
A mogło być całkiem groźnie.
Nie tak, kurwa. Strasznie niecelnie. Ja tak nie chciałem zagrywać. Thuram.
Thuram coraz bliżej bramki. Czy trafi?
Jest!
Gol! Ależ! Urywa się, może być groźnie.
Rabiot.
Adrien Rabiot! Ależ teraz broni. Wydawało się, że jest bez szans.
Wykazał się najwyższym kunsztem, to naprawdę była bardzo trudna do obrony sytuacja.
Ojejku, Dumfries.
Ale teraz bardzo dobrze wygląda to podanie. Ależ teraz będzie okazja. To niepewna interwencja. Oj, bramka!
Dobra, rywal odrabia trochę straty.
Jeszcze nic tu nie jest pewne. Jeśli tak to się skończy, nadal
Będą mogli mieć tylko do siebie. Pobudka, panowie.
Gdzieś tam po drodze jeszcze spalony.
piłkę, zażegnuje niebezpieczeństwo.
Muszę strzelić jeszcze jedną bramkę, bo ten wynik nie jest pewny. Nie jest też bezpieczny.
Piłką Robert Lewandowski. Ale zagrana, niebezpieczna piłka.
Nie no.
No i mamy gola!
Kurwa.
W tym momencie.
To nie koniec meczu, na pewno się nie poddadzą.
Ojejku.
I mamy pudło.
Co to było?
I to solidne, przydałby się.
To mogło być
Nie zagrywałem tam zupełnie, kurwa. Co tu się wyprawia? No ja pierdolę.
Gracze Dynamo starają się coś tutaj zbudować. Popatrzmy. Wyborna teraz okazja.
Jest!
Jest! Piłka w siatce! Na tę chwilę. Dobrze się to zapowiada.
Gabriel był tam, gdzie być powinien.
Cudowne zachowanie w polu karnym.
Kurde, w ogóle mi zagrywają tam, gdzie ja nie chcę.
Akcja defensywna stanęła na wysokości zadania.
Nie wiem, co się dzieje do kurwy nędzy.
Garcia ma z kim rozegrać tę akcję. To będzie teraz w tej okazji. On jest niemożliwy!
Dobrze, Wojciech Szczęsny.
Jak on to wyjął?
Brawo.
Przy takiej odległości nie miał czasu na reakcję, a jednak to obronił. Brawo!
W minimalnie lepszej sytuacji jest ekipa Dynamo. Ten zespół nieznacznie prowadzi. Thuram! Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Ojejku.
Jak się ma takiego golkipera?
Kevin De Bruyne. Fantastyczna szansa, może być groźnie.
Nie. Nie.
Świetne przejęcie. To chyba wpadnie.
Kurwa.
Co za parada Thibaut Courtois. Wydawało się, że nie sięgnie. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Ależ teraz będzie okazja. Zagrał teraz niezgodnie z przepisami.
Dobra, jeszcze wolny teraz.
Będzie rzut wolny.
I w odpowiednim momencie trzeba wyskoczyć.
Brawo za pomysł, za strzał, ale celność najlepiej przemilczeć.
Fermin Lopez nie trafia. Na szczęście przestrzelił.
No najwyraźniej piłka zeszła z nogi.
Iñaki Williams. Nieźle rozprowadzają tę akcję.
Rabiot.
Świetnie. Marcus Thuram, co za okazja!
Dobrze.
Tak, proszę Państwa, mamy dublet!
Brawo.
No, trzeba powiedzieć, że to, co ci... Zagranie do Tonalego. I doskonała okazja!
Tonali słupek.
A i blisko, słupek, ale uwaga, wszystko teraz musi!
Jest!
I kolejna bramka!
Tonali. Brawo. Dobrze.
Przewaga rośnie do 3 goli. Taką skład. Dośrodkowanie w pole karne.
Dobrze.
O, co za bramka!
Thuram.
Woleja do siatki, pewny, mierzony strzał. Wielkie, wielkie brawa.
Dobra, teraz troszeczkę porozgrywam w środku pola.
Sandro Tonali. Zobaczmy, może być ciekawie.
Nie tu.
Spokojnie, zagrożenia jednak brak, bo wszystko kończy się na kolejnej przeszkodzie.
Nie tu, nie tu, nie tu.
Lewandowski, będzie groźnie.
Dobrze. Wojciech Szczęsny, brawo.
Ależ to była niesamowita obrona. Świetna postawa w bramce.
Tak, bez wątpienia, doskonały refleks.
Kevin De Bruyne. Doskonale teraz interweniuje. Rusza tą akcję w zarobienie.
No niestety jest faul.
Nie ma o czym dyskutować. Faul. Sędzia odgwizduje, by stworzyć jakieś zagrożenie. Lewandowski, będzie groźnie. Jeszcze mogą szukać bramki.
O nie.
Bramka, proszę państwa. Fermin Lopez. Przytomnie teraz w bramce.
Bardzo przytomnie Wojciech Szczęsny.
Dogrywa piłkę. Rozpoczynamy ostatni kwadrans tego meczu.
Kevin De Bruyne.
Teraz, czy dobrze to wykończy?
Kevin De Bruyne. Jest!
Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą, mają 3 bramki przewagi.
146 podań już mam, no sporo.
I tutaj już nic nie zdziałają. Świetnie.
Powinienem dużo wyżej to wygrywać. Powinienem, oj, powinienem.
Nicola Pepe. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry. Było groźnie.
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks.
Muszę tu strzelić, bo rywal się przybliża do mnie.
Doskonała reakcja.
Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Dobra teraz interwencja. To powinna być bramka.
No i rożny dla rywala.
Popisał się znakomitym refleksem. To była naprawdę bardzo trudna piłka do obrony.
Lepiej niech wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Teraz jest niepilnowany.
O kurwa.
Proszę państwa, piłka w siatce.
Zbliża się rywal.
Trzecia bramka.
Nieciekawie.
Mamy hat-tricka. Niezłe możliwości rozegrania piłki. I to obrona wybija piłkę po dośrodkowaniu.
Oj, na główkę wrzuciłem Tonaliemu.
Wiemy już, że ten mecz potrwa dodatkowe 2 minuty. Jak to rozegra?
To spalony.
Tak! Znowu bramka!
7-6.
Odrabianie strat nie jest jeszcze przesądzone.
Dobra.
Brak!
Thuram.
Piłka w siatce!
Strzelam bramkę.
Mamy to! I mamy gwizdek oznajmiający koniec spotkania.
Widzu, zostaw łapkę, suba, subskrypcję.
Co tu dużo mówić. Teraz piłkarki mogą zacząć świętowanie awansu.
Suba, subskrypcję, suba, subskrypcję to jest to samo.
Po uśmiechach widać, że zeszła z nich presja. Dopięły swego, a teraz mają zasłużoną chwilę radości.
Komentarz jakiś po sobie zostaw. Jest rano, jestem jeszcze zmęczony. Nie w sosie. Tak samo ostatnio powiedziałem, że witam was w EA Sports FC 25, a to jest 26. Dziękuję za oglądanie, trzymaj się ciepło, cześć.